Tower B.
Nie pytaj, kiedy nowa płyta Jurysdykcja, mam tak od nazwiska, zawsze będę tutaj pisał, szuka zmian. Zacznij od siebie i skończ obgadywać, no bo nie obchodzi mnie twoja cizia i remiza. Czasu nie zatrzymam, mamo, daj 15 minut, wersja freestyle, jurysdykcja, mam tak od nazwiska. Komura mi podsunął pomysł, ja to biorę, po bitach pływam jak w wodzie ryba. Daj mi parę minut, zaczynam. Rap to mój styl, dzielę wersy na takty, daję tutaj fakty, nie są jak w TV. Wiem, że coś chcesz, ale mnie nienawidzisz. Ja za mało troskliwy, ja za mało troskliwy. Rap to mój styl, dzielę wersy na takty, daję tutaj fakty, nie są jak w TV. Wiem, że coś chcesz, ale mnie nienawidzisz. Ja za mało troskliwy, ja za mało troskliwy. Pełno tu złamanych serc w oku. Jestem tyle lat już na bloku, nie chcę być w 27 domu. Młody wiek, a został tylko popiół. Proszę podaj powód, czemu to zrobiła znowu. Dzieci z dworca, zoomorfina, opium w bani, masz tylko schemat, że to daje spokój, tak naprawdę ciągnie do kłopotów. Podaj powód, czemu to zrobiła znowu. Proszę podaj tylko powód.
Grzyby po deszczu, kwasy w koszulce, uśmiechy w bułce, kasa w szafce, a tapsy są w ampułce.
Kobieta, która mówiła na zawsze, nie została nawet dzień dłużej. Poszła w siną dal, ja zostałem sam, piłem i pisałem, chcę zapomnieć o jutrze. Większość kobiet mam za sukę. Drama queen, wszystko takie sztuczne. Sorry, muszę uciec, dlatego idę w sztukę. Wrzut za wrzutem, mały metra, zrobimy muzę. Nie mogłem tak siedzieć dłużej, pora wyrzucić smutek. Nie martwić się jutrem, chociaż budzik ustawiam, wstanę o 8:00. Albo już nie, bo bywa różnie. Nadzieja umiera ostatnia, kiedyś to opłaci się. Biorą mnie, to gram parę scen. Są to sceny prawdziwe, nie sceny patologiczne robione przez dziewczynę. Jak mam chęć, no to piszę. Dla ciebie jurysdykcję, masz ten mixtape, jak chcę, no to kiedyś wydam płytę. Zawsze będę myślał optymistycznie. Boli ich, bo miałem pomysł tu na siebie, który kiedyś pyknie, wtedy otworzą oczy hieny wszystkie. Towarzystwo takie toksyczne, tantiemy każdy przyjmie. Podzieli się drinem, dzisiaj na imprezkę nie idę. No bo piszę, później ćwiczę, później wydam jurysdykcję i zgarnę sobie tantiemy wszystkie.
Co tam na tracklistę, ty we mnie nie wierzyłeś, ty we mnie nie wierzyłaś, a to właśnie płynie chwila. To jest jurysdykcja i lecę sobie tu na bitach. W ST nie dostaniesz tego hita. Ty nie pytaj mnie o fita, no bo tobie nie dam, nawet jakby hajsy tu leciały z nieba, jesteś zwykła hiena. Idź szukać gdzie indziej jelenia. Sława uderza do głowy, wolę być w świetle cienia. Rap to mój styl, dzielę wersy na takty, daję tutaj fakty, nie są jak w TV. Wiem, że coś chcesz, ale mnie nienawidzisz. Ja za mało troskliwy, ja za mało troskliwy. Rap to mój styl, dzielę wersy na takty, daję tutaj fakty, nie są jak w TV. Wiem, że coś chcesz, ale mnie nienawidzisz. Ja za mało troskliwy, ja za mało troskliwy.